Wszyscy kochamy supermarkety. Nawet jeśli nie mamy pieniędzy, miło jest się czasem przejść między alejkami. Niestety supermarkety lubią to wykorzystywać i różnymi sztuczkami, które nie zawsze widać gołym okiem, skłaniać do kupowania rzeczy, których nie zawsze potrzebujemy, albo chociaż moglibyśmy kupić taniej. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejną już listę z serii dziesięciu rzeczy, o których supermarkety wolałyby, abyście nie wiedzieli. A jeśli po dzisiejszym odcinku już całkiem odechce się Wam chodzić na normalne zakupy i całkowicie przeniesiecie się do internetu, koniecznie sprawdźcie Letyshops, serwis, który pozwoli Wam oszczędzać właśnie na internetowych zakupach. Wystarczy, że na jeden z ponad dwóch tysięcy sklepów, wliczając w to Allegro czy AliExpress, wejdziecie poprzez stronę Letyshops, zrobicie zakupy, a część wydanych przez Was pieniędzy wróci do Was z powrotem i będziecie mogli je wypłacić na swoje konto bankowe. A aby ułatwić sobie sprawę jeszcze bardziej, warto też zainstalować specjalną wtyczkę, która zawsze przypomni Wam o cashbacku i pokaże na przykład historię ceny. Co więcej, dwudziestego dziewiątego maja Letyshops obchodzi swoje szóste urodziny, z okazji których możecie wygrać między innymi smartfony Samsung, a do końca miesiąca w niektórych sklepach pojawiać się będą pięcio, a nawet dziesięciokrotne cashbacki. Ale wszystkie linki zamieszczam w opisie, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer dziesięć. Supermarkety są zaprojektowane tak, aby wyglądały na zatłoczone, nawet jeśli nie są. To między innymi dlatego kasy stawia się wzdłuż okien po całej szerokości, bo nawet wbrew niechęci do długich kolejek, ludzie znacznie chętniej wybiorą sklep, który cieszy się popularnością, niż taki, który jest podejrzanie pusty. Ludzie w sklepie oznaczają bezpieczeństwo, często ceny niższe niż u konkurencji oraz o ironio spokój, gdyż w zatłoczonym sklepie żadna ekspedientka nie będzie namolnie pytać, w czym wam może pomóc, a wy nie będziecie musieli niezręcznie odpowiadać, że tylko się rozglądacie. Numer dziewięć. Supermarkety prawie zawsze grają w tle wolną muzykę, gdyż właśnie taka muzyka zachęca do wydawania więcej. Poniekąd spowodowane jest to tym, że słysząc wolne nuty, ludzie sami podświadomie zwalniają, a co za tym idzie, supermarkety mają więcej czasu, aby skusić ich swoimi produktami. Dlatego jeśli wiecie, że jesteście podatni na tego typu sugestie, wybierając się na większe zakupy, warto zakładać słuchawki. Numer osiem. Praktyka stosowana w każdym sklepie i w każdej restauracji. I w sumie można ją zrozumieć, ale przede wszystkim warto o niej wiedzieć, jeśli zależy Wam na jak najświeższych produktach. Otóż podczas dostawiania przez pracowników nowych, świeżych produktów na półkę, starsze produkty z reguły przesuwane są na sam przód, aby zachęcić klientów do sięgnięcia po nie jako pierwsze. Dlatego jeśli chcecie jak najświeższy chleb, albo mleko, albo jajka, zawsze sięgajcie po nie w głębi. Numer siedem. Wbrew pozorom pracownicy nienawidzą pracować przy kasach samoobsługowych, gdyż wcale nie jest tak, jak się ludziom wydaje, że w przeciwieństwie do tradycyjnych kas Przy kasach samoobsługowych nic się nie robi. Tak naprawdę co chwilę muszą wstawać, podchodzić do klientów i a to kasować produkty, które ktoś nabił dwa razy, a to zatwierdzać wiek podczas kupowania alkoholu. Czasami jednego dnia pracownicy potrafią zrobić kilkanaście kilometrów na zaledwie kilku metrach kwadratowych powierzchni. Dlatego następnym razem bądźcie dla nich nieco bardziej wyrozumiali i cierpliwi. Numer sześć. To, że jakiś produkt jest w sklepowej gazetce, wcale nie znaczy, że jest przeceniony. Nikt nie powiedział, że gazetki muszą przedstawiać tylko i wyłącznie promocje. Gazetki, które znajdujecie w swoich skrzynkach na listy, to bardzo często tylko zwykły katalog, w którym dany sklep prezentuje swoje produkty. Numer pięć. Myślicie, że ochroniarze sami z siebie śledzą klientów i czają się za półkami? Myślicie, że komukolwiek za minimalną krajową chciałoby się tak upokarzać? Bo pamiętajcie, że ci ochroniarze idący za wami prawdopodobnie czują się tak samo głupio jak i wy, ale niestety nic z tym nie mogą zrobić, bo takie polecenie dostają z góry. Traktuj klientów, jakby każdy z nich miał coś za chwilę ukraść. Numer cztery. Programy lojalnościowe chyba najłatwiej podsumować akcją Gang Słodziaków. Zostaw w sklepie dwa tysiące czterysta złotych, a otrzymasz maskotkę wartą dwadzieścia złotych. To mniej niż jeden procent wartości zakupów, a mimo to wiele osób nadal myśli, że otrzymało coś za darmo. To tak jakby cieszyć się, że chleb został przeceniony z dwóch złotych do złoty dziewięćdziesiąt osiem. Niestety głównym założeniem programów lojalnościowych wcale nie jest, jak wielu się wydaje, wzbogacenie się klienta poprzez podarowanie mu wspaniałego prezentu za free, ale bardziej wyrobienie w nim posłuszeństwa poprzez przekonanie go, że jest kimś wyjątkowym, a następnie czerpanie zysków z jego nadmiernych zakupów, za które chce otrzymać punkty, których w większości przypadków i tak nigdy nie użyje. Numer trzy. Podobnie jak z gazetkami, nie zakładajcie, że jeśli coś znajduje się na końcu półki w sklepie, to musi być dobra okazja. Najczęściej tak nie jest. Powierzchnie te, z uwagi na dobrą widoczność, są często opłacane przez producentów za możliwość zaprezentowania na nich swoich własnych produktów. Numer dwa. Im więcej ludzie kupują, tym więcej spożywają. Jeśli mieliście w zwyczaju kupować czteropak jakiegoś napoju na tydzień, a teraz kupujecie sześciopak, bo tylko taki jest dostępny w sklepie, bardzo prawdopodobne, że wcale nie będzie tak, że dwa napoje zostaną wam na kolejny tydzień, więc podczas kolejnych zakupów kupicie mniej, a raczej, że po prostu zaczniecie pić więcej, a co za tym idzie więcej wydawać. Numer jeden. Ponad sześćdziesiąt procent sklepów decyduje się odstawiać niektóre produkty podczas stania w kolejce do kasy. Supermarkety, będąc tego świadome, zaczęły zawężać przejścia, jak również ograniczać wolne przestrzenie na półkach, aby klienci zwyczajnie nie mieli gdzie odłożyć danej rzeczy i siłą rzeczy musieli ją jednak kupić. Okej, tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!